Start. Cześć, dzisiaj nagrywamy filmik znowu z Noob Army Tycoon. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki, dzwonka, żeby przychodziły do was powiadomienia o każdych filmach, bo się tu pojawiają co dzień. I nazbierałam sobie, widzicie tu 44 tysiące monet i 48 tysięcy, bo sobie nazbierałem, jak jeszcze nie nagrywałam odcinka, więc teraz mogę kupić sobie wszystko w armii, więc idę to zrobić. Tylko gdzie tu? A tu. Bo ja już, widzowie, zapominam tak szczerze. Jak ja tu wszystko mogę kupić? A tu. A, to za kasę też. A research pointów prawie mi nie zabrało. To są najlepsze, więc będą najlepsze. Musimy niestety poczekać na 10 tysięcy. O dobra, już minuta, co tak szło? Bo research. Nie. Bo mam tak dużo. Bo już. A dobra, ja już nie kupuję nic z tego, bo to tylko za kasę się dostaje research pointa. Ja mam tak dużo kasy, a tak mam tak dużo research pointów, a tak mało kasy, że nie wiem. Dobra. <laughs> Materiał, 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 materiał. Jak mi kasy na te materiały, kurczę, nie wystarczy. Widzowie, co się tu tak szczerze dzieje? Czy ktoś w ogóle ma most otwarty? Tak, dwie osoby mają i ja. Jak my wszystkich zabijemy, bo moja armia jest najlepsza oczywiście. My wszystkich zabijemy. My. Tylko my, jak to jest taka słaba armia, że oni już poginą. My już tak idziemy. Dobra. Ale te nobki mają, no te noby mają milion życia.
Dobra, zastrzelamy ich. Jak te nubki mają milion życia, moje też muszą mieć. <clears throat> Zastrzelajcie tych gunerów głupkich. No! Prawie każdy ma most otwarty. Heavy minigunner przyjmują? Nasze czołgi, w ogóle nasza armia. Strzelać w nich, strzelać w nich. Strzelać w nich, strzelać w nich, strzelać w nich, strzelać w nich, strzelać w nich. I jeszcze raz strzelać. Tylko nie. No co, nubeczku? No co, nubeczka? Idę do swojej armii. Nie, ja na razie tych rzeczy, widzowie, nie kupuję tych rzeczy po prostu za kasę i za research pointy, bo to tak dużo, widzowie, zajmuje. No, po prostu, widzowie, ja kupuję rzeczy, które dają po prostu, o, tu jest kasa, które dają po prostu kasę, żeby więcej kasy zarabiać. O, to. I na dalszego, o co to jest mi sled button? Ktoś mi weszedł do bazy. No co, Lepek? No co? Ostatni czy nie? Ha, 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 ha. Jesteś gównem, gównem. Im. Tylko nic nie umiesz, tylko trać i te research pointy, a gra aż. Dobra. A co to w ogóle? Ej, poczekajcie, widzowie. Na chwilę włączę po prostu dźwięk, no. By sprawdzić, czy to jakiś dźwięk.
Tak, to coś dostaję, czy to jakieś. Dobra, nie wiem, już zgasam ten dźwięk. Potem. O, już. Już, widzowie, teraz tak szybko zarabiam, że to szok. Następna gra, nie wiem, jaka będzie. Następna gra będą tajkuny, bo ja tylko robię tajkuny na przykład. No, ja tylko robię tajkuny. Albo może też będzie Pigia, albo coś takiego, coś podobnego. Dobra, może to mój dar, dobra. Doing myślę, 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 myślę. Dostaję za to research pointy? Tak, chyba dostaję za to research. Bitcoin! Do. Kto teraz tak szybko ta kasa leci? Ile już jest? Widzowie, mam pomysł. Taki, ja po prostu, no, tamty filmik, no, dzisiaj nagrywam ten drugi filmik i go teraz wrzucę, ale w następnym odcinku, bo będę nagrywał, to będzie filmik na jutro po prostu. I właśnie już kończę, a już no, elo! Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki i dzwonka, żeby przychodziły do was powiadomienia o filmach i elko!